Cześć, witajcie na kanale Samoloty. To jest seria, w której przeglądamy najważniejsze lotnicze wiadomości. A w dzisiejszym odcinku samolot linii Wizz Air wyleciał z Ukrainy, stając się pierwszą linią lotniczą, która dokonała tego od początku inwazji Rosji na Ukrainę. Piloci europejskiej linii lotniczej pomylili lotniska. Już niedługo zaczniemy produkować pasażerskie samoloty elektryczne oraz o kolejnych zakupach koreańskich samolotów dla polskiej armii. Zapraszam do oglądania. Kolejne zakupy dla polskiej armii. Rząd przewiduje zakup łącznie czterdziestu ośmiu południowo-koreańskich lekkich myśliwców F A pięćdziesiąt. Zamówienie znajduje potwierdzenie w umowach z Korean Aerospace Industries, które zostało niedawno zatwierdzone przez wicepremiera i szefa Ministerstwa Obrony Narodowej Mariusza Błaszczaka. Zgodnie z ich treścią przewidywana na przyszły rok jest dostawa dwunastu samolotów szkolno-bojowych F A pięćdziesiąt oraz w latach dwa tysiące dwudziestym piątym dwudziestym ósmym następne trzydzieści sześć maszyn w pełni dostosowanych do wymagań sił powietrznych R P. Co ważne, umowa przewiduje nie tylko dostarczenie maszyn, lecz także szkolenie, wsparcie logistyczne i techniczne. Jako pierwsza samoloty otrzyma dwudziesta trzecia Baza Lotnictwa Taktycznego w Mińsku Mazowieckim, gdzie odbyło się już oficjalne przekazanie umów i zapowiedź zastąpienia myśliwców mig dwadzieścia dziewięć. Zgodnie z wypowiedzią rzecznika Agencji Uzbrojenia, pułkownika Krzysztofa Płatka, wartość pierwszych dwunastu maszyn wynosi około siedmiuset milionów dolarów. Koszt kolejnych maszyn trzydziestu sześciu w wariancie F A pięćdziesiąt P L, czyli silniej uzbrojonych, wyposażonych w specjalny radar i zdolnych do tankowania w powietrzu, wyniesie dwa przecinek trzy miliarda dolarów. Prezydent Andrzej Duda zaznaczył, że to niezwykle ważny moment w historii transformacji polskiego wojska i przechodzenia na zachodnie standardy. To początek końca obecności postsowieckich samolotów myśliwskich w dyspozycji naszej armii, powiedział prezydent Andrzej Duda. Na najbliższe dziesięciolecia, a przede wszystkim lata, nie jest to koniec zakupów, jeśli chodzi o polskie lotnictwo myśliwskie, powiedział prezydent. Według niego niewykluczone są zakupy kolejnych F szesnaście i dalsze zamówienia na F trzydzieści pięć. Polska miałaby stać się centrum serwisowym południowo-koreańskiego sprzętu wojskowego na pozostałą część Unii Europejskiej oraz zapewnić produkcję tych samolotów w Europie. W listopadzie pierwsi piloci mają polecieć szkolić się w Korei Południowej, aby później po wdrożeniu i pojawieniu się samolotów służyć w patrolowaniu przestrzeni powietrznej nad Polską i państwami sojuszniczymi. Jesteśmy umówieni, że w Polsce powstanie centrum serwisowe, powiedział wiceminister Błaszczak, dodając, że kwestia ta została uregulowana w umowie pomiędzy prezydentem a Polską Grupą Zbrojeniową.
Jak podaje Business Insider, kolejne przewidywane umowy po zatwierdzonych w piątek dwóch umowach wykonawczych mają dotyczyć zakupu uzbrojenia i transferu technologii. W tym przypadku rozmowy z Koreańczykami prowadzi Polska Grupa Zbrojeniowa. Udana ewakuacja samolotu linii Wizz Air z Ukrainy. Linii Wizz Air udało się odzyskać jeden ze swoich Airbusów A trzysta dwadzieścia, który był uziemiony przez siedem miesięcy w Lwowie. Pozostałe trzy samoloty należące do przewoźnika pozostają nadal na lotnisku w Kijowie. Proces ewakuacji został poprzedzony uzyskaniem wielu pozwoleń na przelot. Pamiętajmy, że ukraińska strefa powietrzna jest nadal zamknięta dla wszystkich lotów. Warto dodać, że władze Ukrainy nie pozwalały wcześniej na przelot żadnych obcych samolotów, nawet tych przewożących ważne osobistości. W takiej sytuacji konieczny jest transport pociągiem dla wszystkich ważnych osób. Proces odzyskania Airbusa A trzysta dwadzieścia przebiegł kilka dni temu. Samolot wyleciał z lotniska w Lwowie i wylądował w Katowicach. Co ciekawe, lot przebiegał na wysokości około dziesięciu tysięcy stóp, czyli nieco ponad trzech kilometrów nad ziemią, z wyłączonym transponderem. Dzięki temu samolot był niewidoczny aż do przekroczenia granicy z Polską. Wówczas ukazał się w serwisie Flightradar dwadzieścia cztery, gdzie wywołał niemałe poruszenie wśród wszystkich użytkowników. Wizz Air potwierdza, że po dogłębnej ocenie ryzyka i dokładnym przygotowaniu jego jedyny samolot z siedzibą we Lwowie wystartował z Międzynarodowego Portu Lotniczego imienia Danyła Halickiego i pomyślnie wylądował w Katowicach trzynastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, przyznał jeden z rzeczników linii Wizz Air. Warto dodać, że Międzynarodowy Port Lotniczy we Lwowie jest położony około sześćdziesięciu kilometrów od polskiej granicy oraz daleko od linii frontu i głównych walk z rosyjskim wojskiem. Inaczej kształtuje się obecnie sytuacja w Kijowie, oddalonym pięćset pięćdziesiąt kilometrów od granicy z Polską, gdzie w pobliżu nadal prowadzone są działania wojskowe. W porcie lotniczym w Kijowie znajdują się między innymi trzy uziemione samoloty linii Wizz Air. Tutaj jednak nie wiadomo, kiedy dostaną oni zgodę na przelot. Piloci we Francji pomylili lotniska. Incydent wystąpił na pokładzie taniej hiszpańskiej linii lotniczej Volotea. Piloci zamiast lądować na lotnisku Brest we Francji, o niemal nie skończyli lotu w pobliskiej bazie marynarki wojennej. Pomyłka została zauważona dopiero na wysokości czterystu metrów podczas podchodzenia do lądowania. Zgodnie z doniesieniami po dwóch godzinach lotu samolot miał nagle zboczyć z kursu i skierować się w stronę lotniczej bazy marynarki wojennej w miejscowości Landivisiau. Piloci pomylili lotniska zlokalizowane blisko siebie. Na szczęście w porę zorientowali się z popełnionego błędu i przerwali podchodzenie do lądowania. Airbus A trzysta dziewiętnaście okrążył bazę i skierował się w stronę docelowego lotniska Brest, gdzie bezpiecznie wylądował po dwudziestu minutach.
Problem i przyczyna pomyłki to bliskość lotnisk, oddalonych od siebie o zaledwie dwadzieścia dwa kilometry. Na ten moment nie wiadomo, jakie konsekwencje zostaną wyciągnięte wobec pilotów, którzy pomylili lotniska. Warto dodać, że podobną sytuację mieliśmy kilka razy w Polsce, gdzie piloci zamiast lądować na poznańskiej Ławicy, lądowali w pobliskiej bazie wojskowej z pasem skierowanym w tą samą stronę. Nowy samolot szwedzkiego producenta Heart Aerospace. W ostatnich dniach została zaprezentowana aktualizacja ich pierwszego samolotu elektrycznego E S trzydzieści. Pierwsze loty komercyjne zaplanowano na dwa tysiące dwudziesty ósmy rok. Maszyna stanie się małym regionalnym samolotem dla maksymalnie trzydziestu pasażerów w układzie siedzeń dwa jeden i zastępuje wcześniejszy projekt z dwa tysiące dwudziestego roku E dziewiętnaście, który miał przewozić nie więcej niż dziewiętnastu pasażerów. Na napęd mają składać się cztery silniki elektryczne zasilane przez akumulatory. Dzięki temu uzyska się zerową emisję oraz niski poziom hałasu. Zasięg modelu E S trzydzieści na elektrycznym zasilaniu ma wynieść nieco ponad dwieście kilometrów. Natomiast z napędem hybrydowym jest już to około osiemset kilometrów. Potwierdzono również, że Air Canada oraz Saab zostali nowymi udziałowcami. Jesteśmy zachwyceni, że tak dwóch silnych partnerów jak Saab i Air Canada dołączyło do naszej misji elektryfikacji regionalnych podróży lotniczych. Dorastając w Szwecji wiedziałem, że Saab był zawsze synonimem przemysłu lotniczego, a nasze partnerstwo nie tylko wesprze nasz program, ale pomoże stać się częścią dumnego szwedzkiego dziedzictwa lotniczego. Air Canada jest strategicznie ważnym partnerem. To jedna z największych na świecie sieci obsługiwanych przez regionalne turbośmigłowce, powiedział Anders Forslund, założyciel i dyrektor generalny Heart Aerospace. Nowi partnerzy zainwestowali w projekt już po pięć milionów dolarów, a Air Canada złożyła dodatkowo zamówienie na trzydzieści samolotów E S trzydzieści. Air Canada jest bardzo zadowolona z partnerstwa z Heart Aerospace. Z dużym powodzeniem pracujemy nad zmniejszeniem naszego śladu węglowego, ale wiemy, że osiągnięcie naszych celów zerowej emisji netto będzie wymagało nowych technologii, takich jak E S trzydzieści. Jesteśmy przekonani, że zespół Heart Aerospace posiada wiedzę i doświadczenie, aby zrealizować obietnicę E S trzydzieści dla czystszej i bardziej ekologicznej przyszłości lotnictwa, powiedział prezes i dyrektor generalny Air Canada. To podkreśla nasze zaangażowanie w innowacyjne technologie i rozwiązania dla zrównoważonego lotnictwa. Heart jest pionierem w ramach komercyjnego lotnictwa elektrycznego i z niecierpliwością czekamy na możliwość wniesienia wkładu w przyszłość lotnictwa dzięki naszemu doświadczeniu w opracowaniu rozwiązań w czołówce technologicznej, mówi Michael Johansson, prezes i dyrektor generalny Saaba.
A w dzisiejszym odcinku Lotniczych Wiadomości to już tyle. Jeśli seria Ci się podoba, to zachęcam do polubienia tego filmu, aby te części pokazywały Cię w proponowanych, oraz zachęcam do subskrypcji kanału Samoloty. Dzięki, cześć!